Thank you. Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh?
Fajerwerki. Fajerwerki? No to proszę bardzo.
Going to Pepe's for lunch, but Carlo called in sick. You up for a drive?
Sure, boss.
Bravo. I'm already starving. Capo needs to talk to his soldiers without some other guy getting in the way.
Jedziesz ty, penisie! Nie zorientowałem się, że skręci.
Don Salieri! Welcome, my friend. Welcome. <laughs> Yes.
Good to see you, Pepe.
Hey, come. Our guest has arrived, eh? Get down!
What the hell?
Chowamy się i teraz zasadzki, kurde. Tak jest, kurde. A się obśliniłem, bo taka ekscytacja, że ja pierdo...
Oh, look at the balls on this kid. You really saved my ass, Tom.
We gotta go, boss. The cops will be here soon.
I need a minute to catch my breath. What the fuck? You goddamn dirty grifter.
You better dangle, sweetheart.
It's gonna be a closed casket, Carlo.
To główeczka. Tak będzie lepiej. Jeszcze żyje, kurde.
Alive.
Salieri's still alive.
God damn it!
We're at the start of something.
Tak od razu?
Big.
You think?
Morello tried to kill the Don. Not Tommy, not Paulie, not anyone regular. The Don. It's gonna be war.
I'm ready for him.
I hope so.
Kurde, wszystkiego lepszego. No nie akurat do tego, który ogląda, to akurat życzę, ale dla mnie to jest dziwne.
Hey, the stairs. I'll go straight up. It's war, Tom. From today we are at war.
Właśnie widzę, ale może sobie przypomnieć, kurde, skąd chyba się ta misja, bo jedna z misji, która kurde znam jeden tytuł, jest naprawdę męcząca, a niestety akurat ten tytuł wszystkiego lepszego to akurat niestety nie pasuje.
Haven't seen any trouble just yet.
To pilnuj, żebyś dobrze pilnował. Akurat na górze. To trochę dziwne, ale udam, że tego akurat nie zwróciłem uwagi.
Keeping out of trouble, I hope.
Raczej nie.
And lookouts round the clock. Here, the warehouse, and all our businesses.
How about people under our protection?
Forget about them. We stick to our own till this is over. I'll remember who picked the wrong side.
No właśnie, to Morello, kurde, wybrał złą stronę.
Our guy's in place.
Good.
We're finally going after him.
Soon. But first we have to soften him up. Morello's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to buy them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship.
We bump off the right idiot, the rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health.
First in line for the pine box is this asshole, Ghillotti. The counselor's still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello.
Christ, that guy's been giving us fits since 32. Let me take care of him, boss.
Why do you think you're here? Then he's got it all figured out.
The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. He's pulling out all the stops, booze, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press.
What kind of security?
Just in normal detail, a few guys with Roscoe's. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit.
Okay. I'll talk my way into the party, put two in his head.
Slow down, Junior. Ghillotti's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carried.
So, what? Throw him overboard, see if he can swim.
Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake. When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom.
And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Ghillotti makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes.
We want it done in public to get people talking.
Sure. But you got a plan for getting back to shore?
Sam and Paulie are down the docks working on that. You meet up with them there, and they'll fill you in on the rest of the details.
Okay. Ghillotti's done, boss. You won't have to worry about him after tonight.
I don't doubt it, Tommy.
Buona fortuna, Tom.
Okej, już znam tą misję i... No niestety akurat jedna z takich misji, które nie przepadam za tymi, ze względu z jednego powodu. Jest mocno skomplikowana, kurde. Była trochę, jakby powiedzieć, męka, ale czy to najgorsza była dla mnie misja? No, jest trudno powiedzieć. O, czy tym razem będę mógł wziąć, kurde, swoją bry... Ty, gdzie jest, kurde? Dlaczego nie mogę, kurde? No serio, panowie? O, dajże spokój, kurde. Czekajcie, może coś tam od Ralfa wezmę? A, akurat ty naprawiasz. No chociaż się do niego zagadajmy.
Vinny told me I gotta stay around the bar for my own safety.
To dlaczego jesteś akurat w tym... Jeżeli wiesz co, nie będę uważał, bo widzę, że taką minkę jakbyś naprawdę wziął na powagę. Kurczę, chciał to było swoją brykę, ale dobra. Użyjmy tej bryki, pana tego Bolda. A, czy to będzie daleko? A, akurat niedaleko, więc płaszcz tam skierować.
Zobaczymy, czy coś dobrego z niego wyjdzie. No, już dojeżdżamy do tego portu. Takie fajnie, fajnie, tylko że akurat gdzieś tam zaparkuję tutaj. I doskonale. Znajdź sama. Dobra, zobaczymy, gdzie on się znajduje, ale widać już takie w wskaźnikach i No bardzo dziękuję.
Attention. We'll get you all aboard, but we will need to see tickets.
Dobra, dobra, wiem, o co chodzi.
Thank you for
O, co tam mamy? Roberto Ghillotti zaprasza na wspaniałe przyjęcie urodzinowe na pokładzie Lost Heaven Queen. Wejście na pokład o 15, odsumowanie o 16, poczęstunek napoje od 16 do 17, przemówienie i fajerwerki o 19, zabawa do późnych godzin nocnych. Kapitan William R. Porter i załoga Lost Heaven Queen zabiorą nas na Wells River, a potem na drugą stronę Central Island ku wyniosłym wzgórzom Beach Hill. Wszyscy będziemy mogli zasycić wzrok widokami wybrzeża St. Paul z czekającymi przy nim barkami z fajerwerkami, które zostaną wystrzelone w kulminacyjnym momencie imprezy. No, nieźle, nieźle. Nie zgadnę. Tutaj jesteś sam. Rzeczy samej.
You don't look like a guy with an invite.
I got friends. Just not these kind of friends.
Well, I'll tell you what I got. Sailor back there who works on the steamer. His head hit something heavy. But his dandy white suit's fine.
Thanks. I'll go find him.
To zobaczymy. O, jeszcze kolejna notatka i okej, tego pisma to nie rozczytam. Dodania ochrony Ghillottiego. Do wszystkich zainteresowanych. Piszę odnośnie zorganizowanej przeze mnie imprezy na Lost Heaven Queen. Poinformowano mnie dzisiaj o potencjalnym zagrożeniu dla mojego bezpieczeństwa. Z tego też powodu zamierzam zabrać na pokład swój własny personel ochronny. Oczekuję również rzeczy następujących. Na pokład będą wpuszczane tylko osoby z biletami. Wasza załoga nie będzie wpuszczana na teren baru. Zamierzam spędzać czas wyłącznie z najbliższymi przyjaciółmi. Cała załoga Lost Heaven Queen musi zwracać szczególną uwagę na podejrzane zachowania Roberto Ghillotti. Kurde, już mi przynudzasz. A zobaczmy, co tu mam do kolekcji? O, Marco Morello. A, Marco się tak nazywa. Okej, okej, wyśmienicie. Tylko właśnie, gdzie jest ten marynarz, bo właśnie go nie widzę. O, tutaj to nie znajdę. O, coś tu było. Widzę tutaj znacznik i... No tutaj. No, fajnie wyglądamy. Kurde, jak na ludzi wystało.
Doing runs for
Tak, żartuję, chujowo wyglądam.
Know you'd get a real job someday.
Make it look like a pleasure.
So remember, play it cool.
Spierdalaj, kurde.
When you've gone some ways over the water, find the gun.
For work.
The janitor stashed In the bathroom.
Mhm.
Then get up on the roof. Wait for Ghillotti's speech and pop him when he's done.
O, to będzie dobre.
Paulie's borrowed a speedboat. After the speech, there's fireworks. We'll come soon as we've seen them.
You better be there on time.
Chyba tak mówisz?
Don't worry. It'll go smooth like eggs in coffee.
Looking good, Tom.
O, pizza!
If the outfit don't get messed up, keep it. Suits ya.
Pauli, tobie też życzę, spierdalaj. Ja nie mogę, faktycznie wyglądam jak dupek.
You the new guy? Christ, you took your time.
Heh. Nie żartuj sobie.
You think he's gonna pull this off?
He's sure as shit gonna kill Ghillotti. But getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel.
He don't need no fucking angel. He's got us looking out for him.
Najlepszą akcję, jaką by odwalił, to ze snajperki.
Almost done?
No, płaszczy się.
Yeah. Was gonna go clean the bathroom. Heard some guests complaining.
You're volunteering to clean toilets?
Niestety tak.
Whatever. You got a rag there. Check every deck.
To tak mówisz, kurde. Czy ja mamy rozpytać, kurde, o sprzątacza? A co to to? O, okej, kolejna notatka i a, znowu ten harmonogram imprezy. Okej, trochę mnie w tym przynudzasz. O! Akurat zablokowali. Przepraszam, przepraszam, ja tylko przechodzę na spokojnie. Pora tylko się zapytać, czy najpierw musimy sprawdzić...
Don't I know you from someplace?
Don't think so.
Raczej nie.
I swear I know you. Were you with the Union, maybe?
Sorry, buddy, I'm from out of town.
Absolutnie nie. Kurde, ja nie studiowałem, nie jestem za zawodówki. Czy może gdzieś tutaj znajdę i... O, dzień dobry.
What? You think you're something you're not?
Nie, nie, ja tylko chciałem się spytać, czy jest, wiesz, gdzie jest sprzątacz? Ja pierdolę. Ech, ci ludzie, kurde. Za grosz, kurde, szacunku. O, czy mogę tu wejść? O, mogę jednak. Ale nie jestem pewny. O, coś tam jest. Niestety to nie kolekcjonerka, ale kolejna notatka. O, list od Morella. Mój drogi przyjacielu Roberto. Przede wszystkim muszę cię przeprosić, że nie wezmę udziału w twoim jutrzejszym przyjęciu. Kurde. Napięcia w mieście bardzo dziś wzrosły i pokazywanie się gdziekolwiek nie byłoby z mojej strony rozsądne. Nawiasem mówiąc, powinieneś już mieć na siebie kilku ludzi, których wysłałem, żeby cię chronili. Kiedy mnie coś grozi, to grozi też nam wszystkim. O nic się nie martw i baw się dobrze. Już niedługo Salieri będzie leżał pochowany obok Franka Colettiego. Wtedy też, ani chwili wcześniej będziemy świętować twoją urodziny i to, że Ennio Salieri swoich kolejnych już nie dożyje, Marku. A Marku się tak nazywa, myślę, że to Marco. Ma takie Marco Polo, Marco Polo. Jakoś tak. Okej, czyli tutaj na tym piętrze to raczej nie znajdę. Ale chętnie bym się jeszcze rozejrzał na tył. O, na przykład tutaj.
Tutaj raczej nic nie ma. O, no przynajmniej prowadzi to na górę. Zobaczmy. Kurde, to mogę to poprowadzić. Dobra, dobra, ale zaraz. To weźmy się na otwarte morze. Okej, czyli jednak numer z tym, kurde, tym snajperką jednak poszedł psu w dupę. A, dobra, dobra. O, dzień dobry.
Shipmate, go someplace else.
Ja tylko chcę się spytać, gdzie jest ten marynarz? Nie marynarz, tylko sprzątacz. Rany. Co z wami jest nie tak? O, pokazuję tutaj. Okej, ciebie to już na pewno nie spytam. Ale zobacz, co to mamy i kolejny harmonogram. Możesz ja pierdolę. O, siema.
Seen the janitor any place?
Nah, but if I had to put money on it, drunk in the engine room.
Już się schlał. Ja pienicz. O, czekam, mogę chociaż tam wejść.
Where else do you think the booze?
Przepraszam, przepraszam, ja tylko chcę tylko wziąć tą kolekcjonerkę. Okej, naukowe super opowieści, dziękuję. Okej, dobranoc. Boże, czy ja powiedziałem dobranoc? Ach, Jezu, w sumie nie będę na to zwracał uwagi, ale czekaj, najpierw zobaczę, czy przypadkiem na tym terenie będzie kolekcjonerka. Na tym terenie, kolekcjonerka. A jednak okazuje się, że nie. Dobra, znajdźmy tego sprzątacza. O, czekaj, jeszcze się tutaj rozejrzę. Szkoda, że nie mogę po prostu biec, kurde. Dobrze, że akurat ma taki zasięg, że mimo, że po drugiej stronie może się wyskoczyć kolekcjonerka, ale okazuje się, że nie, to jednak już wszystko zabrane. Dobra, skierujmy się do tego sprzątacza. Może zostało u niego jeszcze trochę sporo wódki. Panie sprzątaczu?
You took your time.
No co, narzekasz?
Tommy, right? I hid the gun in the john on the stern. Mid-deck.
Where's Stern?
Next floor up. Right above us. Key's on the table there.
Dobra. Weźmy kluczyk.
You ever say my name again, and you'll be found floating outside. Get that?
Yeah, I get that.
Po prostu wypij i zapomnij. Gdzie to było? A, na górze ta broń. Dobra, to pora to zebrać. Miejmy nadzieję, że coś się kurde dobrze pójdzie. Ale nie jestem pewny, czy faktycznie będzie zgodnie z planem. No ale uważam, że będzie w porządku.
I do know you. You're with Salieri.
O, tak.
What are you gonna do about it?
Well, I'm gonna give you a beating for starters.
Dobra, pamiętaj.
Gotcha!
Tym razem pamiętam. Q. L. Tym razem tak się nie zaskoczę. Przydałoby się kurde zabrać to ciało. Ale gdzie by tutaj wywieźć? O, proszę bardzo.
To chyba nie działa. Czekaj, spróbujmy jeszcze raz. Skoro to kurde śmigło nie pomoże, to może akurat gdzieś z tej strony. Bo wojaż i... Okej, wiecie co, na razie to zignoruję, kurde. Po prostu podpoczywaj sobie. A my w tym czasie weźmiemy sobie tutaj i weźmy broń.
Come on. Where the fuck are you?
To się nazywa brudna robota. A ten dalej wypoczywa. I teraz wystarczy pójść na wysoko położony punkt. To pewnie właśnie w tym miejscu. O, już pewnie ta zbieranina do tego przemówienia. O, sorry, sorry, sorry. Czy mogę chociaż tamtędy przejść?
Please watch where you're going.
Ej, możesz przejść? No, posłuchał się mnie. I powiedzmy, czekaj, tam kurde jest jakaś kolekcjonerka jednak. Dziwne, że nie wyskoczyło. I kolejna powieść kryminalna, zajebiście. O, teraz mogę truchtać. O, zajebiście. Dobra, ustawmy się akurat w tej pozycji.
Hey, John. Hope you're enjoying yourself.
As long as the bar stays open, counselor.
<laughs> Good man. Have another for me, huh? Good to see you. Thanks for coming.
Hey, thank you, everyone. <laughs> Thank you.
Nie jestem pewny, czy to akurat zasięg będzie dobry, bo mam taką z krótką lufą.
As you all know, it's been a tough time.
Ale poczekam do takiego przemówienia i strzelę.
3 years ago, my dear son Billy left us. An innocent pawn in a deadly gang war, a victim of the disease that is organized crime.
Spokojnie mów. Wszystko będzie w porządku. Zobaczysz.
I have lived only to eradicate this disease. Today is a day for celebration for my 50th birthday and a brighter future for Lost Heaven.
I tu się skończy.
The criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water. Thank you. Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh?
Fajerwerki. Fajerwerki? No to proszę bardzo. I gotowe, kurde. Teraz szybko spierniczy. Mamy... O! Kurde. Nie to wejście, nie to wejście.
No, tego nie przemyślałem. Ładuj. Pięknie. Kurde, pudło. Nie widzę, kurde, przez te fajerwerki. Kolejna główka i kolejna główka. Był jeszcze gdzieś jeden. Kurde, był gdzieś tu jeden. Ale gdzie? Bo raczej nie widzę. No nie, raczej nie widać. Dobra, weźmy szybko ten rewolwer służbowy. On się, kurde, idealnie nada. Dobra, przynajmniej, kurde, pozabijajmy ile się da. I... Proszę bardzo, będzie masakra. Czy ty strzelasz? Czy nie? Najwyraźniej nie. No właśnie, radzę ci uciekać. A my w tym czasie będziemy... O! I poszedł. Kolejny. No, wystaw łeb. Pięknie. I kolejny. Kolejny. Muszę się trochę podrapać. I ktoś jeszcze? Chyba raczej nie. Przeładowujemy jeszcze raz. No, poszedł. Ktoś jeszcze? No i kolejny, i kolejny. Ła, to jeszcze nazywa... Uuu, lupara. A, no tak, zapomniałem, to przecież to jest broń podrzędna. Co, to ja miałem gdzieś tutaj wylądować? A, okej, okej. Już tam ruszam. A, to jeszcze nie tutaj. Pięknie. Oho! No niestety nie wyszło. Chciałem tylko zrobić, żeby się schować, ale mogłem jeszcze strzelić, ale ten niestety cywil zastosował taktykę tarczy. Wielkie dzięki. Akurat ciebie nienawidzę. No to jeszcze raz, kurde. Pięknie, kurde, pięknie poszło. Wchodzimy i spróbujemy dobrze przycelować. I pięknie. Kurde, ten rewolwer jest po prostu wyśmienity. Cyk. O kurde, to był cywil. Jeszcze raz. Nie, ja nie mogę się na to, ja się na to nie zgadzam, ja się na to nie zgadzam. Pięknie, pięknie, właśnie. Radzę ci stąd spierdalać. Przeładowuję. I można ruszać dalej. Kurde, muszę to dobrze to wyczuć. Dobrze to wyczuć. No już nie. Gdzie on jest? Mam cię. Był jeszcze jeden tu. Chodź, chodź, chodź. Pięknie. Kolejny do kolekcji. Tak to się kurde robi. Okej, akurat nie trafiłem w cywila. To jest akurat do...
Musiałem tak wycelować, bo miał luparę, znaczy obrzyna. Ale czy ktoś coś tam ma? Akurat Thompsona, ale na razie nie potrzebuję. Ten to akurat wyskoczył. Na razie w schronie. I... Kurde. Już chwilka, tylko zabiję jeszcze tych sukinsynów. Cholera. Poczekaj, poczekaj, kurde. Co ja tych po prostu załatwię. O, dobrze. No, o, teraz mogę, teraz mogę, teraz mogę. Dobra, Pauli, już skaczę, już skaczę. Piu. No, poszło, kurde, jak powinno być. No, nie było aż tak, kurde, źle. Wydawało mi się, że jednak z takiego mini rewolwera o krótkiej lufie będzie naprawdę kiepsko. A to okazuje się, że poszło wszystko jak należy. O rany, ale się kurde porobiło. Cóż, misja wykonana. Już niestety domyślam się, jaka to może być następna misja. Ja pierdolę, już jej nienawidzę. Ciąg dalszy nastąpi.